Siema, tu Wahacz. Topowy układ napędowy i dosyć skromne wyposażenie. Takiego Hyundai'a i trzydzieści hatchback dostałem do testów. Sprawdźmy, jak wypada taka konfiguracja i czy w tym modelu ma sens. Przez topowy mam tutaj na myśli benzynę jeden pięć T G D I sto sześćdziesiąt koni wspartą miękkim układem hybrydowym połączoną jeszcze z automatyczną skrzynią biegów. Z kolei skromne wyposażenie oznacza drugą od dołu odmianę Smart, podczas gdy ogólnie półki wyposażeniowe są w i trzydzieści cztery. Dodatkowo w testówce nie zostały wybrane żadne opcjonalne pakiety, które mogłyby dodać chociażby nawigację, światła L E D czy czujniki parkowania z przodu, więc o ile układ napędowy i tak winduje cenę prezentowanego samochodu, to pod kątem poziomu wyposażenia mamy do czynienia z najrozsądniejszą wersją dla osób z ograniczonym budżetem. Jeśli chodzi o wygląd, to testowany egzemplarz jest mocno standardowy, zwłaszcza w srebrnym lakierze metalik wymagającym dopłaty dwóch i pół tysiąca złotych. Ogólnie jednak i trzydzieści wciąż moim zdaniem nawet w takiej konfiguracji prezentuje się przyjemnie, bo Hyundai zadbał o zwartą bryłę nadwozia, a lifting z dwa tysiące dwudziestego roku wprowadził bardziej wyrazisty przód i dzięki temu nie czuję się za bardzo, że model ten ogólnie zaprezentowany został w dwa tysiące szesnastym roku. W testowanej odmianie w standardzie dostaje się szesnastocalowe felgi aluminiowe, które widać na nagraniach. W kabinie w wersji Smart też nie ma co liczyć na żadną ekstrawagancję i dostajemy z jednej strony moim zdaniem wciąż ładnie wyglądający projekt, który nie jest za nudny i cechuje się dużą przystępnością, bo wszystkie elementy sterujące są tam, gdzie można się ich spodziewać, ale jednak brakuje mi jakiegoś urozmaicenia kolorystycznego tutaj, bo całość jest po prostu zbyt ponura. Na szczęście te ciemne tworzywa cechują się dobrą jakością, chociażby na desce rozdzielczej w najwyższych partiach oraz na drzwiach mamy miękkie tworzywo o miłej dla oka fakturze. Taka sama faktura jest tego elementu, który jest już jednak twardy, ale tylko troszeczkę bardziej powiedzmy plastikowo się prezentuje. Na drzwiach podłokietnik jest rozczarowująco twardy, co prawda jest to przyty, ale tutaj więcej jakiegoś miękkiego wypełnienia by się przydało. W niższych częściach kokpitu mamy kontynuację twardych tworzyw o przyzwoitym wyglądzie, też przez to, że nie ma tutaj jakichś dużych fragmentów fortepianowej czerni, to całość prezentuje się schludnie, bez jakichś tam odcisków palców, zarysowań, też odpowiednio wyglądają, zostały wykonane drobniejsze elementy. Spasowanie jest bardzo dobre, nawet ten odstający tablet nie wydaje niepożądanych dźwięków. Jakościowo ogólnie jest tutaj dosyć zwyczajnie, bez żadnych fajerwerków, ale też każdy element trzyma poziom i nie można się do niczego przyczepić. Cennik Hyundai i trzydzieści na rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci przyniósł niestety podwyżki i tak jak jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wersję Smart z bazowym silnikiem jeden zero T G D I sto dwadzieścia koni można było kupić tuż poniżej stu tysięcy złotych, tak obecnie taka konfiguracja to wydatek stu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych. Z kolei dopłata do testowanego układu napędowego wynosi szesnaście tysięcy sto złotych, zatem są to porównywalne pieniądze jak dopłata do najbogatszej wersji Executive względem testowanego Smarta. Litrowy silnik nie jest jednak dostępny w dwóch najbogatszych odmianach, więc pełnej swobody konfiguracji nie ma i Smart jest jedyną wersją, którą zestawić można z każdym układem napędowym.
Pod kątem wyposażenia dostaje się w nim rozsądny poziom, bo na pokładzie jest chociażby kamera cofania wraz z czujnikami parkowania z tyłu, podgrzewane fotele i kierownica, dwustrefowa klimatyzacja automatyczna, zatem zestaw najpotrzebniejszych rzeczy jest zapewniony i czasami dokuczać mógłby mi jedynie brak czujnika deszczu. Tego akurat do Smarta nie można dokupić, ale możliwe jest wzbogacenie samochodu o przytaczane przeze mnie na początku rzeczy, jak nawigacja, L E D czy dodatkowe systemy bezpieczeństwa, o których akurat nie wspominałem i zalicza się do nich chociażby monitoring martwego pola, więc jeśli ktoś szczególnie by czegoś potrzebował, to może wybrać odpowiedni dla siebie pakiet. Wyżej w ofercie mamy jeszcze N-Line, gdzie dopłaca się pięć i pół tysiąca złotych, głównie za dodatki stylistyczne albo zawierające już naprawdę bogate wyposażenie Executive, gdzie można liczyć na dostęp bezkluczykowy czy elektrykę foteli i do niego można dokupić też najbardziej ekskluzywne rzeczy, jak skórzaną tapicerkę czy szyberdach, przy czym o ile N-Line jeszcze mogę zdroworozsądkowo zrozumieć, to Executive jest propozycją typowo dla fanów i trzydzieści. Smart jest z kolei najrozsądniej skonfigurowany, bo nie brakuje w nim niczego istotnego, czego nie można powiedzieć o bazowej wersji Modern, którą oczywiście też da się jeździć, ale na dłuższą metę dokuczać może obecność tylko manualnej klimatyzacji, stalowych felg czy brak kamery cofania. Gdyby ktoś myślał o leasingu operacyjnym na ten model, to jako przykład ile by on kosztował, podam ofertę partnera Wahacz T V, czyli firmy Carlease Polska, na egzemplarz też w wersji Smart z silnikiem jeden pięć, tylko w kombi z manualem, kosztujący podobnie jak testówka. W cenach netto weźmie dwadzieścia procent wpłaty własnej, czyli osiemnaście tysięcy siedemset osiem złotych, czteroletni okres leasingu i wykup końcowy trzydzieści procent, co daje dwadzieścia osiem tysięcy sześćdziesiąt dwa złote i wtedy miesięczna rata to tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa złote. Link do oferty wrzuciłem w opisie filmu, a na stronie Carlease Polska są też inne auta, również w wynajmie długoterminowym. Silnik jeden pięć T G D I względem bazowego jednolitrowego ma cztery cylindry zamiast trzech, oferuje on również elektryfikację poprzez miękki układ hybrydowy czterdzieści osiem woltów. Nie pozwala on na jazdę wyłącznie na prądzie, ale system ten wspierać ma przyspieszanie, co trudno jest ocenić przez brak możliwości wyłączenia hybrydy, no ale trzeba zakładać, że nie jest to pomoc jakoś bardzo istotna w ogólnym odbiorze. Bardziej czuje się w i trzydzieści tryb żeglowania, który podczas jazdy po puszczeniu gazu wygasza spalinowca, dzięki czemu zmniejszają się opory stawiane przez silnik i samochód wolniej wytraca prędkość. Po wciśnięciu pedału gazu benzyna bardzo szybko budzi się do życia i robi to też na odpowiednich obrotach, przez co nie czułem pogorszenia bezpieczeństwa jazdy przez ten dodatek, a pozwala on czasami oszczędzać paliwo i przyznam, że jest też fajny, to znaczy trochę satysfakcji dawało mi takie podróżowanie i operowanie gazem, aby do zakrętów czy innych sytuacji wymagających zwalniania dojeżdżać w trybie żeglowania. Działa ono wyłącznie w aktywowanym domyślnie trybie eko, ale nie czułem podczas jazdy tego, że samochód jest na nim przymulony. Oczywiście reagując spokojniej na wciskanie gazu niż na sporcie, ale względem neutrala różnice są niewielkie, zatem ogólnie cały czas praktycznie spędzałem na eko i nie czułem się z tym źle. Podróżując na nim w Warszawie udawało mi się uzyskiwać spalanie na poziomie siedmiu do siedmiu i pół litra na sto kilometrów. Na zwykłych drogach poza miastem wyniki oscylowały wokół pięciu litrów, na ekspresówkach było to sześć litrów, a przy prędkościach autostradowych siedem litrów albo lekko ponad. Z kolei gdy okazjonalnie włączałem ustawienia sportowe, to samochód tak przyspieszał z nimi od zera do setki.
Oraz tak od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Osiągi, jakie gwarantuje silnik, są naprawdę solidne i pozwalają na bezpieczną jazdę z każdą legalną w Polsce prędkością i wpływa na to również styl pracy automatu, czyli siedmiobiegowej przekładni D C T. Nie jest on bowiem zestrojony przesadnie leniwie i o ile lżej wciskając gaz stara się skrzynia przyspieszać z niskich obrotów i czasami może trochę za bardzo prawym pedałem trzeba wymuszać taką redukcję, to ale zazwyczaj wszystko jest ok, no i też moment, w którym ta redukcja jest robiona, jest powtarzalny. Skrzynia także całkiem szybko zmienia biegi i robi to płynnie, nawet gdy się trochę ostrzej przyspiesza, więc do auta tego typu niczego więcej nie trzeba i chociaż automat wymaga dopłaty aż ośm tysięcy sto złotych, to można się nad nim zastanowić, bo nie tylko czyni jazdę bardziej relaksującą, ale też D C T jest po prostu udaną konstrukcją. To samo mogę powiedzieć o silniku pod kątem kultury pracy, ponieważ nawet przyspieszając poza miastem z niższych obrotów, na przykład tysiąc pięćset, nie ma nieprzyjemnego dźwięku czy wibracji, jedynie dynamika jest pogorszona i poprawia się ona od okolic dwóch tysięcy obrotów. Gdy silnik jest mocniej kręcony, to też jego dźwięk jest wygładzony i nie zwraca na siebie specjalnie uwagi w kabinie. Styl prowadzenia i trzydzieści jest mocno neutralny, bo mamy tutaj umiarkowany opór stawiany przez kierownicę i też umiarkowaną bezpośredniość jej pracy. Przekłada się to na auto, które prowadzi się przewidywalnie i dobrze, ale nie zapewnia też jakichś większych wrażeń podczas jazdy, więc jeśli ktoś poszukuje modelu, który po prostu bezstresowo dowiezie do celu, to testowany Hyundai jest dobrym wyborem. Wciąż jest on też lepszy niż podwyższony crossover o podobnych wymiarach, to znaczy czterysta trzydzieści cztery centymetry długości i sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości, bo dostajemy tutaj bardziej zwarte i mniej bujające się w zakrętach nadwozie. Ogólnie jednak amortyzatory są opracowane z myślą o komforcie podróży, bo w i trzydzieści dostaje się miękkie wybieranie nierówności, w czym pomagają też grube opony przy szesnastocalowych felgach. Zawieszenie na dziurach nie hałasuje też przesadnie. Z kolei podróżując na drogach szybkiego ruchu przy około stu dwudziestu kilometrach na godzinę hałas jest dobrze kontrolowany i nie ma żadnych zwracających uwagę dźwięków. Przyspieszając do stu czterdziestu kilometrów na godzinę bardziej wychodzą na wierzch odgłosy od kół, ale wciąż nie jest źle. Rozmieszczenie przycisków na kierownicy to Hyundai'owa klasyka, co dla mnie jest równoznaczne z wzorową ergonomią. Z prawej strony tutaj obsługuje się komputer pokładowy, tutaj mamy tempomat, z lewej strony z kolei steruje się tutaj multimediami, tutaj odbiera, odrzuca połączenia. Całego układu przycisków można nauczyć się bardzo szybko.
Większy siedmiocalowy ekran na zegarach występuje w droższych wersjach i trzydzieści. W Smarcie dostaje się bazowe trzy i pół cala i komputer pomiędzy fizycznymi tarczami. Te podstawowe informacje, ponieważ tylko te można tutaj wyświetlać, jakieś średnie spalanie, tego typu sprawy, są podane w sposób czytelny, do tego nie mam zastrzeżeń. Zastrzeżenia mam do tego, że ukryto również tutaj menu z różnymi ustawieniami samochodu, ponieważ szerokość tego wyświetlacza nie jest duża, to większość komunikatów musi się przewijać i pomimo tego, że te kategorie tutaj są rozsądnie dobrane i nie ma większych problemów, aby domyślić się, gdzie co powinno się znajdować, to wciąż, jeśli się więcej rzeczy zmienia, to jest to irytujące, że trzeba czekać, aż to się wszystko przewinie, żeby dokładnie wiedzieć, co aktualnie modyfikujemy. Zdecydowanie na komputer środkowy te elementy powinny być przeniesione. Tym bardziej, że w wersji Smart w standardzie jest ośmiocalowy ekran dotykowy o przeciętnej rozdzielczości, ale za to bardzo dobrej reakcji na ten dotyk. Mamy też dobrą szybkość działania, logicznie zaprojektowany interfejs, więc gdyby tutaj więcej rzeczy się znalazło, odbyłoby się to z korzyścią dla ergonomii. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to jest ona standardowa, system audio, telefon, nic więcej tutaj za bardzo nie można robić. Można też podpiąć sobie smartfon poprzez Android Auto i Apple CarPlay w sposób bezprzewodowy i zdaje się, że to jest kluczowa funkcjonalność, to znaczy jeśli ktoś potrzebuje taką absolutną podstawę, właśnie radio, telefon, no to wszystko tutaj jest, a coś więcej można osiągnąć podłączając smartfona. Znajdujący się pod ekranem panel klimatyzacji jest w pełni fizyczny i obsługa go nie stanowi najmniejszych problemów. Jeszcze niżej znajdują się porty do ładowania, mamy jedno U S B i dwa gniazda dwunastowoltowe. Nie jest to zbyt fortunna kombinacja jak na współczesne standardy, jeśli ktoś nie chce korzystać z jakichś przejściówek. Tym bardziej, że U S B z tyłu nie ma żadnego, więc ten port jest jedynym, który obecnie jest na pokładzie. Wokół dźwigni zmiany biegów mamy kolejnych kilka fizycznych przycisków, zatem nie ma tutaj żadnych udziwnień. Pilot w i trzydzieści w wersji Smart ma formę scyzoryka i neutralne, nieprzesadzone wymiary. Mamy też tutaj obłe kształty. Wykonana konstrukcja ta została z przyzwoitej jakości czarnego plastiku. Lusterka boczne w i trzydzieści zwracają uwagę przede wszystkim swoją solidną szerokością. Frontowa szyba nie jest jakoś bardzo pochylona, co skutkuje nie jakimś długim podszybiem. Maska jest troszeczkę widoczna z perspektywy kierowcy. Komora silnika jednak do najkrótszych w tym modelu nie należy, więc na to trzeba brać poprawkę. Widoczność na boki jest dobra, z tyłu po przekątnej, nawet pomimo dodatkowej szybki, mamy masywny słupek. Tylna szyba jest sporych rozmiarów, nie jest zbyt wysoko poprowadzona, kończy się mniej więcej wraz z nadwoziem. Kamera cofania w testowanym modelu oferuje kiepską jakość pod kątem rozdzielczości, szczegółowości obrazu. Broni się to rozwiązanie jednak dzięki bardzo dobrej płynności oraz rozsądnemu polu widzenia, gdzie nie ma rozciągania i przez to przekłamywania odległości od obiektów znajdujących się po bokach kadru.
Budowa nadwozia i trzydzieści w połączeniu z elektronicznymi asystentami powoduje, że jazda nim gdzieś na parkingach nie sprawia większego problemu. Układ kierowniczy nie pracuje tak lekko jak w autach typowo miejskich, ale wciąż dosyć lekko i na tyle lekko, że nie ma problemów z manewrowaniem. Biorąc do tego kompaktowe wymiary, i trzydzieści jako uniwersalna propozycja i do miasta, i w trasę sprawdza się dobrze. W tym drugim środowisku irytował mnie jedynie w nim asystent pasa ruchu, który ingerował zbyt agresywnie i robił to na przykład mijając inne auta na wąskich drogach pozamiejskich, dlatego wolałem go dezaktywować. Niestety nie udało mi się tego zrobić raz na stałe. W kabinie testowanego i trzydzieści nie ma żadnych dekoracyjnych źródeł światła. Instrumenty pokładowe podświetlone zostały na charakterystyczny dla Hyundaiów niebieski kolor, co pod kątem estetycznym mi się podoba, zwłaszcza z bielą na zegarach tworzy to przyjemną dla oka kompozycję i też nie jest tutaj jakoś tak zwyczajnie standardowo, gdyby na przykład wszystko było białe, ale ten kolor niebieski jest trochę za ciemny moim zdaniem, jeśli chodzi o czytelność. Nie ma dramatu, ale gdy się na przykład tak szybko spojrzy na kierownicę, to trochę te przyciski zlewają się za bardzo z otoczeniem. W nowszych modelach Hyundai już trochę ten niebieski kolor rozjaśnił. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia w i trzydzieści, to tylko sterownik lusterek na drzwiach nie doczekał się swojej lampki. Przy braku głównych świateł L E D w wersji Smart segmenty do jazdy dziennej zintegrowane z kierunkowskazami przeniesione zostały na zderzaki i chociaż nie wyglądają one tak stylowo jak diodowe paski w droższych konfiguracjach, to wciąż wyrazistości nie można im odmówić. Kierunkowskazy boczne ulokowane zostały na lusterkach i są diodowe. O ile z przodu więcej L E D ów można do wersji Smart w i trzydzieści dokupić, to z tyłu ta technologia zarezerwowana jest wyłącznie dla bogatszych odmian, chociaż to, co dostajemy w wersji testowej, wciąż moim zdaniem wygląda przyzwoicie za sprawą zgrabnego wkomponowania źródeł światła w lampy. Halogeny w i trzydzieści umieszczone zostały w soczewkach, co pozytywnie wpływa na ich poziomą precyzję świecenia, która jest przyzwoita. Moc jest typowa dla świateł tego typu i biorąc pod uwagę, że L E D w testowanym modelu są umieszczone w odbłyśnikach i nie oferują adaptacyjnych funkcji, to o ile na pewno dostaje się w ich przypadku więcej, choćby chłodniejszą barwę światła, to nie ma pomiędzy tymi technologiami w i trzydzieści przepaści, aby konieczna była dopłata. Z drugiej strony dwa tysiące złotych za pakiet L E D to też nie jest fortuna. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam, co prawda minimalny, ale jednak zapas wolnej przestrzeni. Nad głową jest lepiej, ponieważ nawet konkretnie się prostując, od podsufitki dzieli mi jeszcze taki margines. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w niewielkim stopniu wystający. Na tylnej kanapie spotkać można rozkładany podłokietnik. Bagażnik hybrydowej i trzydzieści ma trzysta pięćdziesiąt siedem litrów pojemności, o trzydzieści osiem mniej niż wariantu pozbawionego instalacji czterdzieści osiem woltów. Kufer ma niski próg załadunkowy, duży otwór, a także regularne kształty. Jedynie podłoga na końcu się trochę unosi.
W bagażniku z lewej strony mamy niewielką kieszeń, z obu stron z kolei obecne są haczyki na jakieś torby. Po prawej w sąsiedztwie znajduje się kolejne gniazdo dwunastowoltowe. Pod podłogą mamy dwie skrytki, a dalej już akumulator układu hybrydowego. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy litry. Podłoga przy złożonych oparciach w drugim rzędzie ma wyraźne podwyższenie. Podsumowując, testowana konfiguracja, chociaż specyficzna, to ma moim zdaniem sens, ponieważ wyposażenie wersji Smart zawiera w sobie wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, a z kolei flagowy układ napędowy gwarantuje zarówno naprawdę dobrą dynamikę, lepszą niż trzycylindrowiec kulturę pracy oraz udany automat i to podczas użytkowania można docenić zarówno w mieście, jak i w trasie. Jeśli zatem ktoś myśli nad tym modelem i planuje nim dużo jeździć, a nie ma nielimitowanych funduszy i może wybrać albo silnik, albo wyposażenie, to osobiście wolałbym zainwestować w układ napędowy. A ogólnie i trzydzieści to wciąż przyjemny hatchback, który nie wzbudza większych emocji może, ale trzyma solidny poziom na każdej płaszczyźnie. I to wszystko, co przygotowałem o i trzydzieści. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlisle Polska i ich ofercie. A jeśli ktoś nie ma, zachęcam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie.